Sponsorem programu jest Salon Magic Line.
Na program zaprasza jubiler Niewęgłowski. Najważniejsze decyzje podejmuj we właściwym miejscu.
Bohaterką kolejnego odcinka programu Wielkie Wyjście jest Monika Mitura. Monika jest mężatką, matką czwórki dzieci. Po kilkuletniej przerwie w aktywności zawodowej planuje ponownie wrócić do pracy. Dlatego zgłosiła się do naszego programu, abyśmy pomogli jej przygotować się na rozmowę kwalifikacyjną. Od niedawna Monika zaangażowała się w działalność społeczną dzięki grupie Kreatywne Kobiety, które organizują wiele ciekawych inicjatyw dla lokalnej społeczności. Monika pełni tam rolę rzecznika prasowego i jest odpowiedzialna za funkcjonowanie fanpage'a. Jej pasją jest rękodzieło. Prowadzi bloga Cukierkowe Marzenia.
Jestem mamą czwórki dzieci. Najstarsza córka Ola ma 16 lat, w tym roku kończy gimnazjum. Młodsze 14-letnie bliźniaki Maciek i Magda kończą pierwszą gimnazjum. I najmłodsza nasza córeczka Iza w listopadzie będzie miała 3 latka. Kiedy byłam dzieckiem, byłam chyba dzieckiem dosyć charakternym. Z perspektywy czasu uważam, że przysporzyłam rodzicom <laughs> wielu wrażeń i wielu atrakcji. Jako nastolatka, nie wiem, chyba raczej nie byłam lubiana. Albo ja tak uważałam, że towarzystwo mnie nie lubiło. Dobrze mi było samej. W liceum jako taka starsza nastolatka chyba już weszłam w prawdziwy okres buntu. Poznałam wielu znajomych, wiele koleżanek, z którymi kontakt jest praktycznie do dzisiaj, między innymi moja psiapsiółka Kaśka.
Na studiach, albo już jako dorosła, mając dzieci, raczej byłam lubiana. Jakoś sobie umiałam dobrać tak znajomych, żeby oni mnie lubili, ja ich, żebym się otaczała ludźmi, na których mi zależy, a byłam też dla kogoś ważna.
Z Moniką zapoznałyśmy się, o Jezus, już będzie prawie 20 lat. Zapoznałyśmy się w szkole średniej, na stołówce w zasadzie. Mieszkałyśmy razem, znaczy Monika mieszkała w internacie, ja mieszkałam na stacji. Ale no jako, że na tej stacji mamusia zapłaciła za obiady, więc no się chodziło, tak? I w taki sposób się zapoznałyśmy. Zgadałyśmy się, że jesteśmy z jednych prawie okolic. No i tam ona zna tą osobę, ja znam tą osobę. W zasadzie to tak jakby wspólni nasi znajomi. I od słowa do słowa tak zaczęłyśmy naszą znajomość, a potem, która się przerodziła w przyjaźń.
Moim dziecięcym marzeniem, które poniekąd zrealizowałam, było zostanie policjantką. Dosyć długo nosiłam się z tym zamiarem, aż w końcu złożyłam dokumenty do policji. Przeszłam etap rekrutacji. Dla mnie bardzo duże znaczenie odegrało zdanie egzaminów sprawnościowych, bo to było sprawdzenie samej siebie. Podeszłam do testów psychologicznych, niestety je <laughs> oblałam. Postanowiłam, że podejdę jeszcze raz, ale życie zweryfikowało moje plany. Cieszę się, że wystartowałam, że spróbowałam, poniekąd zrealizowałam, zobaczyłam, jak to wygląda.
Była taka akcja właśnie między innymi z typową grzywą, z lwią grzywą, tak, że tak powiem, nie z typową grzywą. Kiedyś, jakiś czas temu, ja coś tam zaczęłam do Moniki mówić, że no, jakoś bardziej się wyspokoiłam. A ona mówi do mnie: Kaśka, straciłaś grzywę, a jesteś lwem, musisz tą grzywę odzyskać z powrotem. No i faktycznie po pewnym czasie ja tam po przemyśleniu różnych historii, różnych tam sobie rzeczy, doszłam do wniosku, że tak, że Monika ma rację. A wcale nie tak dawno Monika tak samo straciła grzywę w jakiś tam sposób. No więc ja jej przypomniałam tą jej sentencję. Mówię: słuchaj, straciłaś grzywę, a też jesteś lwem, odzyskaj ją. I tak się zaczęło.
Parę lat temu pracowałam, zostałam z pracy zwolniona. Była to dla mnie wielka trauma, przeżycie i konsekwencje, które poniekąd ciągną się do dzisiaj. W związku z tym byłam zmuszona szukać pracy, wyjechać po prostu za granicę. Wyjechałam za granicę, potem urodziła się Iza. Odkryłam w sobie nowe pasje, nowe powołania i z perspektywy czasu wiem, że gdyby wtedy mnie z tej pracy nie zwolniono, może bym tam dalej pracowała, bo miałabym pracę, ale nie miałabym tego etapu w życiu, w którym teraz jestem. Też takim następstwem Iluś tam letnim było trafienie przeze mnie do kreatywnych kobiet. To chyba dzięki nim otworzyłam się, wyszłam do ludzi, zaczęłam realizować swoje jakieś tam ciche, ukryte <laughs> marzenia.
W momencie, kiedy któraś ma jakiś problem, to się zawsze wspieramy w jakiś sposób. Dobrym słowem, czasami jak trzeba, to jedna drugiej tam powie troszeczkę mocniej do słuchu.
Robię to, co lubię, czyli przebywam między ludźmi, mogę się wygadać, bo na ogół jestem osobą gadatliwą. <laughs> Niektórzy mówią, że nawet bardzo. Sprawia mi przyjemność praca z nimi. Przy nich mogłam pokazać swoje pasje, którymi są takie robótki ręczne w postaci krepinowych kwiatków, jajek wielkanocnych, wszystko, co jest związane z rękodziełem. Uważam, że wygląd zewnętrzny nie jest ważny. W dzisiejszej dobie, w dzisiejszych czasach ludzie jednak zwracają uwagę na wygląd, bo jak jest chuda kobieta czy szczupła, ładna, umalowana, to jest atrakcyjna, a ja uważam, że właśnie nie. Może dlatego, że ja jestem większa i przez pryzmat swojego ciała, swojej osoby tak postrzegam, ale staram się dostrzegać w innych osobach serce, wewnętrzne piękno, a nie tylko, że ktoś ma ładną buzię, bo dla mnie, no nie obrażając nikogo, ładna buzia nie zawsze idzie w parze z rozumem. Nie mam konkretnego modelu idealnej kobiety. Uważam, że idealna kobieta w oczach dzieci, w oczach męża to jest zespół cech. To nie jest model, że szczupła, wysoka, blondynka, brunetka, tylko kobieta, która jest uśmiechnięta, zadowolona, która w jakiś sposób umie zadbać o rodzinę, o męża, o dzieci, która jak każda matka jest budzikiem, lekarzem, terapeutą. Na dzień dzisiejszy uważam, że w życiu najważniejsza jest rodzina i zdrowie. Jak jest zdrowie w rodzinie, każdy zdrów, każdy gotów do pracy, to rodzina jest szczęśliwa. Dadzą radę ze wszystkim. Moim życiowym motto od pewnego czasu jest zdanie: nic się nie dzieje bez przyczyny. Powtarza mi je bardzo często nasza bardzo dobra przyjaciółka rodziny. Każdy ciąg zdarzeń ma jakiś tam swój określony cel. Tak jak wspomniałam, nie pracuję, będę planowała szukać pracy. W związku z tym trzeba się przygotować i chciałabym, żebyście pomogli mi Przygotować stylizację na rozmowę kwalifikacyjną. To jest dla mnie taki temat na czasie, bo czy to będzie za miesiąc, za dwa, czy za pół roku, ale ja do tej pracy wrócę i tą rozmowę będę musiała odbyć. Chciałabym wyglądać efektownie.
Monika chciałaby wrócić do aktywności zawodowej. Potrzebuje wsparcia, by na rozmowie kwalifikacyjnej wzbudzić zaufanie pracodawcy. Dlatego kierujemy ją do naszych ekspertek, bowiem nie warto, by straciła szansę na pracę z powodu nieodpowiedniego ubrania i wyglądu. W takiej sytuacji niezwykle ważna jest pewność siebie, którą Monika może zyskać dzięki profesjonalnej stylizacji. Z pewnością ułatwi jej to prezentację posiadanych kwalifikacji i doświadczenia. W pierwszej kolejności o naszą bohaterkę zadba Karolina Pytlak, kosmetolog. Od 16 lat stawia na innowacyjność i najwyższą jakość wykonywanych usług z zakresu dermokosmetologii. Zabiegi wykonuje na urządzeniach nowej generacji.
Witam Pani Moniko.
Dzień dobry.
Czeka Panią jutro rozmowa kwalifikacyjna i chciałaby Pani wykonać zabieg, tak? Żeby poprawić kondycję skóry.
Zgadza się? Tak.
Dobrze, co mogę się zaproponować? To zrobimy dzisiaj zabieg żelazko przeciwzmarszczkowe, który poprawi nam tutaj owal twarzy. Po jednym zabiegu już jest efekt widoczny. Dobrze?
Dobrze, o.
I jeszcze jest jedna rzecz, na którą trzeba zwrócić uwagę. Jest takie minimalne zasinienie pod oczami.
Mhm. Moja zmora.
Tak, i z tym trzeba będzie udać się do lekarza, żeby zrobić serię badań, sprawdzić, czy to nie są zmiany takie wątrobowe, dobrze?
Dobra.
Po kolei będziemy przechodziły, wszystko Pani będę mówiła na temat zabiegu, co będziemy wykonywały. Także zaczniemy od demakijażu i przejdziemy do peelingu, żeby później wszystkie te czynniki aktywne, które będziemy wprowadzały, były lepiej wchłaniane przez skórę, dobrze?
Dobrze. Oddaję się w ręce specjalisty.
Dobrze. Kolejnym etapem zabiegu będzie zabieg stymulacji mięśni. To jest zabieg, który polega na przykładaniu takiej końcóweczki elektrody i pod wpływem prądów każdy z mięśni jest stymulowany. Z wiekiem mięśnie robią się zwiotczałe, płaskie i dzięki tej stymulacji, którą ja nazywam siłownią dla mięśni, mięśnie zaczynają się nam kurczyć i podciągać bardzo ładnie do góry.
Fajne łaskotanie, przyjemne takie drgania. Troszkę było ciepło, ale w całym kształcie jestem bardzo, bardzo zadowolona.
Rozmowa kwalifikacyjna to okazja, która wymaga odpowiedniej oprawy, jeśli chodzi o ubiór. Chociaż Monika deklaruje, że wygląd zewnętrzny nie jest ważny, to są takie sytuacje w życiu każdego człowieka, że pierwsze wrażenie można zrobić tylko raz. Dlatego Moniką zajmie się nasza kolejna ekspertka Hanna Dziewulska z salonu Magic Line. Hania od 10 lat związana jest z branżą odzieżową. Cieszy się ogromnym zaufaniem klientek. Potrafi wykreować wizerunek najbardziej wymagających kobiet.
O, dzień dobry pani Moniko.
Dzień dobry pani Haniu.
Co panią sprowadza?
Potrzebuję czegoś wow na rozmowę kwalifikacyjną. Wracam do pracy. Po 3 latach.
Kobieto, pięknie, pięknie. Oczywiście, że coś znajdziemy dla pani zawsze, kochani. Zapraszam.
Szukamy.
Zapraszam do lustereczka. Bardzo elegancko ta czerwona marynareczka, troszeczkę pazurka nam dodaje. Bardzo ładnie. No i buty na obcasie. Te może nie jest zbyt to udany model, ale coś takiego nam trzeba. Mogą być nawet czerwone, kochanie. Troszeczkę tutaj.
Może być?
Tak, może być jak najbardziej. Czerwona marynarka dodaje nam troszeczkę takiego pazurka. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. To mi się podoba. Zapraszam na następną.
Dziękuję.
Zapraszam pani Moniczko.
Jak teraz?
Jest równie dobrze. Bardzo ładnie się nam zgrało kolorystycznie, ale widzę, że ale źle się czuję w tym.
Ale tak. Ładne kolorki, ale to nie jest to.
To nie jest to, co bym chciała.
Tak, to nie jest... Nie jest tak chyba... Nie, kolorki elegancko, ale nie, szukamy dalej.
Dobrze, szukamy dalej jak najbardziej. Zapraszam do przymierzalni. Zapraszam. Bardzo mi się to podoba.
I jak?
Skrywa wszystkie nasze niedoskonałości, choć nie mamy ich za dużo, także jest naprawdę świetnie. Jak?
Podoba mi się. Fajny materiał, fajny krój, fajnie się czuję, ale myślę, że to jednak takie mało biurowe.
No. Że nie na tą okazję.
Nie na tą okazję, aczkolwiek
Aha. Jest wszystko fajnie, acz może i kobieta ma rację. Zgadzam się zupełnie.
tak, tak jest świetnie. Krój, wszystko elegancko leży, pasuje, ale poszukajmy chyba takie typowo klasyczne.
Aha, tak. Dobrze. Zobaczymy, co nam jeszcze... Jesteśmy przygotowani na jeszcze kilka kreacji.
Ja się.
Zapraszamy.
A jaka fryzura będzie odpowiednia dla Moniki na tę formalną okazję? Tę kwestię powierzamy naszej ekspertce od stylizacji fryzur Renacie Włodarczyk. Renata jest absolwentką szkoły fryzjerskiej Gabriel w Kaliszu, w branży fryzjerskiej od ponad 20 lat. Pracowała z gwiazdami przy pokazach mody, obecnie prowadzi swój salon fryzjerski w Łukowie przy ulicy Kościelnej 2.
Witam Panią. Chciałam się zapytać, co Panią sprowadza do mnie dzisiaj?
Dzień dobry. Wybieram się na rozmowę kwalifikacyjną, wracam w końcu do pracy.
Tak?
Chciałabym odświeżyć kolor. No, interesuje mnie koloryzacja, ewentualnie podcięcie. Nie tyle upięcie, co jakaś nowa fryzurka.
Fryzura.
Tak.
Czyli tak, tutaj moja sugestia jest taka, że zaproponowałabym koloryzację w jaśniejszych tonacjach koloru blondu. Patrząc na Pani karnację, proponowałabym kolor blondu w tonacji takiej ciepłej beżu. Nie proponowałabym popielatego z tego względu, że mamy...
Urok moich oczu.
Dokładnie, tak. No i oczywiście korekta w strzyżeniu.
Tak, o to mi właśnie chodzi, żeby troszkę może jakaś nowa fryzurka, bo mam cienkie włosy, a nóż właśnie trafi pani w tą moją potrzebę.
No tutaj mamy tak, buźkę pociągłą, więc tutaj coś byśmy proponowali troszeczkę tak jakby podkreślić, czyli bardziej zaokrąglić i przede wszystkim nadać więcej objętości tym włoskom.
O tak, to jest podstawa.
Prawda? Tak.
Tak, podstawa.
Także w tym kierunku będziemy zmierzały.
No ja się zdaję na panią. Ja się zdaję na panią, oddaję w ręce fachowca, więc musi być wow.
Świetnie, cieszę się bardzo. To zabieramy się. Super, super. Także zabieramy się do roboty.
Dobra.
Przed nami jeszcze makijaż. Jak wiemy, Monika na co dzień nie maluje się, ale zdaje sobie sprawę, że jej wygląd podczas rozmowy kwalifikacyjnej powinien komunikować kompetentność, schludność i dbałość o szczegóły. Makijaż wykona Agnieszka Orzyłowska, właścicielka salonu Make-up Bar w Łukowie. Współpracuje z makijażystkami gwiazd przy programach telewizyjnych Taniec z Gwiazdami, Twoja twarz brzmi znajomo, The Voice of Poland oraz spotach reklamowych. Prowadzi szkolenia przygotowujące przyszłe makijażystki do zawodu oraz udziela indywidualnych lekcji makijażu. Metamorfoza dobiegła końca. Czy Monika odnalazła nowy styl? Czy czuje się z nim dobrze? Zobaczmy. Pora na konfrontację z lustrem.
Cardinal Palace, eleganckie centrum konferencyjno-wypoczynkowe, położone w urokliwej, otulonej łąkami i lasami miejscowości Klimki koło Łukowa, powita Państwa bajkową scenerią. Cardinal Palace składa się z trzech klimatyzowanych sal bankietowo-konferencyjnych, restauracji, komfortowych pokoi hotelowych, ogrodu nad stawem z mostkiem na wyspę, altany oraz placu zabaw dla najmłodszych. Cardinal Palace to idealne miejsce na zorganizowanie eleganckiego przyjęcia weselnego, konferencji, spotkań biznesowych oraz imprez okolicznościowych. Dla nowożeńców oferujemy gratis ekskluzywny apartament.
Jubiler Niewęgłowski. Najważniejsze decyzje podejmuj we właściwym miejscu. Niewątpliwie oferujemy coś więcej niż tylko biżuterię. Dzięki swoim produktom od wielu lat stajemy się cichym bohaterem tylko najważniejszych i najpiękniejszych chwil w życiu naszych klientów. Począwszy od narodzin, poprzez chrzest, zaręczyny czy ślub, uczestniczymy w najpiękniejszych, a zarazem najważniejszych momentach ich życia. Taka świadomość zobowiązuje i motywuje.
Dla salonów Parizel najważniejsza jest jakość i nasze klientki. Dlatego suknie, jakie oferujemy, są umiejętnie dobrane i wyselekcjonowane, tak aby każda panna młoda znalazła suknię dla siebie. W naszych salonach pozwolimy Ci cieszyć się radością wyboru. Postawiliśmy sobie za cel, aby jak najdokładniej poznać Twoje potrzeby. Razem przeanalizujemy Twoje pomysły i pragnienia. Pomożemy Ci wybrać suknię idealną do Twojej sylwetki, o jakiej marzyłaś od dzieciństwa.
Ferromedia, lider technologii światłowodowej. Wybudowaliśmy 1500 km infrastruktury światłowodowej. To odległość jak z Warszawy do Paryża. Używamy najlepszych na świecie urządzeń. O światłowodach wiemy wszystko. Światłowód to nieograniczone możliwości, które możesz mieć dla siebie. Nasza telewizja posiada funkcje, jakich zawsze Ci brakowało. Przewijanie i pauza to najprostsze z nich. Możesz nagrywać 200 programów jednocześnie. Ty decydujesz, co i kiedy oglądasz. Jesteśmy ludźmi, którzy pracują z pasją. Znajdujemy własne rozwiązania, uczymy innych. Jesteśmy stąd, mieszkamy obok Ciebie. Zamów przyłącze światłowodowe do swojego domu. Ferromedia. Bądź w przyszłości już dziś.
Miód Lawenda jest idealnym miejscem do organizacji wymarzonego przyjęcia, niezapomnianej imprezy okolicznościowej, imprezy integracyjnej, czy też spotkania biznesowego lub konferencji. Do Państwa dyspozycji mamy restaurację i dwie sale bankietowe. Oferujemy przestronne i komfortowo wyposażone pokoje o niespotykanym designie oraz pokój VIP. Oferujemy również możliwość zorganizowania imprez plenerowych w naszych romantycznych altanach położonych w otaczającym nas parku.
Wow! Bosko! No przepięknie. Jestem pod wrażeniem, naprawdę. Aż nie wierzę, że to ja. Nawet moich sińców pod oczami nie widać. Włosy na baczność. Nie, pięknie, pięknie. Wow, wielkie wow.
O, wow, ale super. Aż normalnie nie wierzę, że to ty.
Cześć! Jak wyglądam?
O, mater, normalnie za nie mówiłam, super.
Może być?
Ekstra, fajnie. Normalnie jak nie ta Monika, którą ja znam.
Jak makijaż?
Super.
Pięknie, nie?
Pod wrażeniem jestem okropnym, fajnie.
A włosy?
Świetnie, super jest, bardzo ładnie. W ogóle nie ta sama postać.
Cieszę się, że mam przyjaciółkę, że mogę na niej polegać. Wystarczył telefon. Kaśka jest sprawa dla mnie bardzo ważna. Kaśka rzuciła wszystko, przyjechała, żeby tu ze mną być, żeby mnie wspierać, bo chyba bez jej tej ręki z tyłu wirtualnej nie wiem, czy dałabym radę.
Dałabyś.
Ale myślę, że warto. Cieszę się, że siebie mamy, bo możemy na siebie liczyć.
W każdej sytuacji możemy na siebie liczyć.
Tak, w nocy, w środku nocy, o północy, czy telefon, czy trzeba by było jechać pod Warszawę. Myślę, że rzucam wszystko i I jadę. Chyba ty dla mnie też byś to zrobiła. Dzisiaj pokazałaś.
Oczywiście, że tak. A fakt jest taki, że ja na przykład nie mam siostry, ja jestem sama. A Monika jest dla mnie taką siostrą. Taką może nie wirtualną, ale taką jak siostra.
I właśnie fajnie jest, że gdy jest problem, dzwonimy, wygadanie się, opowiedzenie i ja mówię półsłówkami, ale ona wie, o co mi chodzi.
Dużo daje.
Ona rozumie to w pół słowa.
My się rozumiemy w zasadzie bez słów, bez słów żadnych. My ciągle ględzimy, ciągle gadamy, ciągle się śmiejemy. Jak trzeba, to się ochrzaniamy, jak trzeba, to sobie, tak jak Monika powiedziała, cukrujemy. Także jakoś ta nasza przyjaźń trwa.
Zatem czas na wielkie wyjście. Zbliża się termin umówionej rozmowy o pracę. Monika wyraźnie nabrała pewności siebie, a to solidna podstawa, by rozmawiać o swoich zawodowych kompetencjach i zdobytym doświadczeniu. Do tego Monika ma wsparcie bliskich osób. My też trzymamy za nią kciuki.
Moim życiowym motto od pewnego czasu jest zdanie: nic się nie dzieje bez przyczyny. Każdy ciąg zdarzeń ma jakiś tam swój określony cel.
Podziękowania dla firmy Moda, spółka cywilna właściciela salonu obuwia przy ulicy Piłsudskiego 2 w Łukowie za pomoc przy realizacji programu.
Witam bardzo.
Dzień dobry.
Ja chciałam się zapytać,
Jeszcze raz, spokojnie.
no mówię już dzisiaj to jest...
Siądź sobie, siądź sobie i będzie ci ten. Zawsze jak się siądzie, to się już lepiej rozmawia. Pogadasz, pani prezes.
O, praktycznie.
Dobra, to teraz jak będę
Arturze, co ty na to?
Patrząc na Pani kreację,
Jeszcze raz, proszę do pani Karnację.
patrząc na Pani karnację,
<laughs> To się wytnie?